Proszę Państwa, jest ze mną Edward Ludbrook. Jest mistrzem bezsprzecznie marketingu wielopoziomowego, ma mnóstwo doświadczeń i nas interesuje, co według Ciebie jest istotniejsze. Czy produkt, czy raczej to, co bym nazwał siła, wzajemne wspieranie się, ludzki potencjał, to, co, to, co my nazywamy rdzenne wartości, to, co tworzy koncept, współpracę, buduje zespoły. I to, o czym wspomniał w swoim wykładzie Jarek, zasada byków, czyli od tego, kto jest dłużej, wie więcej, uczy się ten nowy, który może posiąść łatwo wiedzę i ją wdrożyć w życie.
That's a good question. Um, you, you can't separate them. To create a successful company, you, you must have um, a product that is uh, unique, it's exciting, and you can get lots of customers.
To jest dobre pytanie, nie możecie tego oddzielać. Żeby stworzyć dobrą firmę, musisz mieć produkt, który jest unikalny, jest dobry i produkt, dla którego z łatwością znajdziesz klientów.
Uh, that, that, that you can get customers easily with. Without a, without a, a strong customer base, it, <laughs> your business won't work.
Bez solidnej bazy klientów twój biznes po prostu nie ma prawa działać.
But saying that, our business is based on people. And if you don't have a, uh, a strong culture that um, attracts people, then empowers them and supports them, um, you'll never succeed.
Nasz biznes oparty jest jednak na ludziach. Bez silnej kultury organizacyjnej, która jest dla nich atrakcyjna, która ich spaja i im pomaga, nie osiągniesz sukcesu.
Czyli krótko mówiąc, produkt jest istotny, ale to, co jest siłą marketingu wielopoziomowego, jak zrozumiałem, to właśnie to, jak ze sobą współpracują ludzie.
A, a, a small amount of people can work on their own, but you never tap into the mass of people, and you never tap into the power of people unless everyone works together.
Można pracować w małych zespołach, ale nigdy nie uda się pracować na wielką skalę z wielką ilością ludzi, jeżeli ludzie nie będą ze sobą współpracować.
The major development, the major evolution in the industry of network marketing today is, is the empowerment of the mass numbers of people coming into the business.
Dzisiaj głównym źródłem rozwoju i ewolucji w przemyśle marketingu sieciowego jest to, że dajemy moc, dajemy możliwość dużej ilości ludzi, a nie tylko dla małych, wyspecjalizowanych teamów ludzi z talentem.
You know, it's not just about a small talented people, it's about being able to get them in the business and then help everyone develop to success.
Przecież jest coś takiego jak okres życia produktu i my, ucząc się od tych, którzy są prekursorami, czytając książki twoje, czytając książki wszystkich mistrzów, którzy od pięćdziesięciu lat je piszą i przyjeżdżają do nas, wreszcie przyjeżdżają do Polski i możemy z pierwszej ręki posłuchać coś, co jest, co jest muzyką dla naszych uszu. Dzisiaj kwiat naszej sieci siedział i, i bym powiedział, słuchali z zaciekawieniem.
Produkt jest, my to mówimy, taką kobyłą, która nas niesie przez dziesięć lat na oklep, natomiast to, co się dzieje w ludzkich sercach, to, co zauważam, kiedy oni patrzą na mistrzów, którzy dzisiaj występowali, to jest coś, czego, czego nie da się zrobić nawet najlepszym produktem, moim zdaniem.
Yeah, it's, it's you know, we're in a people business, and we, uh, you know, we, we are good at looking after people, and we're good at empowering people.
Oczywiście pracujemy w ludzkim biznesie. Naszym atutem jest troszczenie się o ludzi i docenianie ich samodzielności. Jeśli nie będziemy tego robić, nasz biznes nie będzie działał.
If we weren't good at that, our business would never work.
Ja się bardzo cieszę, bo dzisiaj mówiłeś o rozwoju i to jest to, co moim zdaniem jest najważniejsze. To znaczy ludzie mają szansę rozwijać się z takimi firmami jak nasza, już w ogóle z nami to wiecie Państwo, no przede wszystkim z nami oczywiście. Dziękuję bardzo za, za rozmowę, jestem pod wrażeniem.